Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz z kanału Ale jak to zrobić. Dzisiaj, moi drodzy, pokażę Wam, jak zrobić sobie taki własny kabel internetowy, czyli skrętka U T P i dwie końcówki R J czterdzieści pięć. Moi drodzy, do tego będę wykorzystywał zaciskarkę, tester, właśnie wspomniane końcówki oraz kabel. Mamy tutaj również cennik oraz schemat, jak mają być ułożone kable. Ja będę tutaj mówił o typie B, czyli tym popularniejszym. Jest jeszcze ułożenie kabli typu A, ale o tym już poczytajcie sobie w internecie. Ja od zawsze stosuję ten typ B i wszystko jest w porządku. Biało-pomarańczowy, pomarańczowy, biało-zielony, niebieski, biało-niebieski, zielony, biało-brązowy, brązowy. Wszystko się zgadza. I teraz, moi drodzy, bierzemy wtyczkę. Ok, mamy wtyczkę i teraz ja po prostu robię to w ten sposób, że przykładam sobie tą wtyczkę w ten oto sposób. Tak po prostu, żeby mniej więcej wiedzieć, gdzie mam te kable ciachnąć. O. Biorę naszą zaciskarkę, ona ma tutaj taki nożyk, zobaczcie. I teraz po prostu przykładam ją w to miejsce, gdzie będę sobie ciachał. Łapię te wszystkie odcinki. I teraz, kiedy ten nasz kabel jest już przycięty, sprawdzam sobie mniej więcej, czy jest równa długość. Tak nie musi być idealnie, ale żeby mniej więcej była równa. I teraz sytuacja wygląda tak, że biorąc tą wtyczkę tym, e, powiedzmy dzyndzelkiem do dołu, tak, w ten sposób, wkładamy je w tej naszej kolejności, zaczynając od pierwszego pina, czyli od tego biało-pomarańczowego, jadąc od góry. Hmm. Jeszcze sprawdzamy poprawność. Jest ok. I teraz, moi drodzy, wsuwamy sobie te kabelki powolutku. I tutaj w tej wtyczce są takie plastikowe rowki i te kabelki sobie tam po prostu wchodzą, więc teraz je dociskamy. Całość ściskamy jeszcze raz. Mocno, żeby wszystko nam tam pięknie, ładnie doszło. Tutaj sprawdzamy, czy wszystko doszło. I teraz możemy to zacisnąć. Jeżeli chodzi o używanie tej zaciskarki, moi drodzy, no ja tutaj uważam, że do robienia porządnie tych końcówek ona jest niezbędna, więc warto mieć coś takiego. Teraz wkładamy sobie ten kabel tutaj.
Tutaj sprawdzamy, czy on nam ładnie wszedł. I teraz kluczowa rzecz jest taka, że bardzo łatwo jest tą wtyczkę uszkodzić. Mianowicie musimy sprawdzać, czy te ząbki tutaj na zaciskarce pięknie nam popadają tutaj w te złote, powiedzmy, piny, które będą się wbijały w te nasze kabelki, tak? I teraz powoli sobie zaciskamy i sprawdzamy, czy każdy pin ładnie dochodzi. O. I w momencie, kiedy było słychać takie, takie strzelenie plastiku, to znaczy, że nasza, nasz kabel został poprawnie zaciśnięty, albowiem tutaj, w tym miejscu, gdzie jest ten taki ząbek, jest właśnie taki plasticzek, który musi się zerwać, żeby, żeby ten plastik tutaj się na tym kablu zacisnął, więc zaciskamy aż do momentu usłyszenia takiego trzaśnięcia, powiedzmy strzelenia tego plastiku. I teraz nasza wtyczka jest już zarobiona, gotowa. To samo robimy z drugiej strony. I w momencie, kiedy będziemy mieli dwie takie wtyczki, bierzemy tester, wkładamy je i testujemy. Jeżeli wszystko jest w porządku, jeżeli tester pokazuje, że, że wtyczka jest dobra, to no po prostu mamy zarobiony kabel. Także ja jeszcze tutaj pokażę, jak to wygląda na testerze. Jak wepnę tylko jeden, totalnie nic się nie dzieje. Dokładam drugi. Mamy to. Możemy tutaj jeszcze przejść na ten wcześniejszy tryb. On jest nieco szybszy. Moi drodzy, taki zestaw, czyli zaciskarka, pięćdziesiąt końcówek R J czterdzieści pięć, czy tam wtyczek, tester razem z baterią dziewięciowoltową, pięćdziesiąt metrów kabla. Moi drodzy, taki zestaw wyniósł mnie w internecie sześćdziesiąt osiem złotych. Jeżeli miałbym to kupować oddzielnie, to przykładowe ceny to pięćdziesiąt metrów kabla dwadzieścia dwa złote, taka zaciskarka osiemnaście złotych, tester szesnaście złotych, bateria do testera dziewięć złotych, no i tutaj mm, końcówki te wtyki R J czterdzieści pięć, w zależności od tego, ile potrzebujecie sztuk, dziesięć sztuk trzy złote, sto sztuk szesnaście złotych. Ja akurat w tym zestawie dostałem pięćdziesiąt sztuk Także taki zestaw sześćdziesiąt osiem złotych oddzielnie, mniej więcej około siedemdziesięciu trzech, w zależności jak tam policzymy sobie te wtyczki. No także powiedzmy w zestawie kupując, oszczędzamy tam delikatnie, powiedzmy, że połowę baterii mamy wtedy za darmo. Także moi drodzy, tak to się mniej więcej układa, jeżeli chodzi o ceny takiego zestawu. I teraz po co nam taki zestaw? Ja osobiście zainwestowałem w taki zestaw z uwagi na to, że jeżeli chodzi o kable, to lubię właśnie mieć je mm, zrobione na odpowiednią, idealną długość, czyli jeżeli potrzebuję kabla metr dwadzieścia, no to teraz pójdę do sklepu i mam na przykład do wyboru kabel, kabel metrowy, metr pięćdziesiąt, dwa metry, dwa pięćdziesiąt i tak dalej. Ciężko jest znaleźć kabel pod nasze potrzeby, plus jeszcze ewentualnie teraz na przykład miałem sytuację, że musiałem z jednego pokoju do drugiego pokoju przeprowadzić właśnie kabel U T P, tą skrętkę przez ścianę. W związku z tym wiercić w ścianie otwór, przez który przewleczemy taką oto wtyczkę, która nie jest mała, byłoby raczej ciężko, więc dużo łatwiej jest nam wywiercić w ścianie mniejszy otwór, przeprowadzić taki dosyć cienki kabelek i po prostu zarobić sobie go już samemu z jednej i z drugiej strony. Ja akurat takich kabli do przeprowadzenia przez ścianę miałem kilka, bo rozprowadzałem sobie całą instalację po domu, więc żeby nie ciągnąć tych kabli gdzieś tam pod panelami, sufitem, gdzieś tam w listwach i tak dalej, kombinować naokoło, żeby tylko nie musieć wywiercać dziur, powiedzmy, nie wiem, jakichś tutaj dwudziestomilimetrowych, tak żeby się ta wtyczka przecisnęła. Lepiej jest po prostu wywiercić sobie tutaj, myślę, że jakąś szósteczką nawet by wystarczyło przez ścianę, gdzieś tam w rogu pod listwą, żeby nie było tego widać. Przeciąg-, przeciskamy sobie ten kabel i po prostu z obu stron go zarabiamy. W związku z tym mi taki zestaw bardzo, bardzo się przydał i teraz omówimy sobie, jak możemy go wykorzystać właśnie do mm, zrobienia swojego kabla. Pierwsza rzecz, po co nam taki tester? Ano po to, moi drodzy, że w momencie, kiedy macie do rozłożenia tam, nie wiem, dwadzieścia pięć, trzydzieści czy czterdzieści metrów kabla, to oczywiście zanim go rozłożycie, zanim zaczniecie go gdzieś tam wciskać w listwy, pod panele i tak dalej, kombinować, to warto by było sprawdzić, czy ten kabel w ogóle działa. E, czyli w momencie, kiedy już zarobicie sobie ten kabel, po prostu sobie go testujecie, wpinając w ten wasz tester, mm, ten kabel. Czyli włączacie sobie ten tester, włączacie i teraz wpinacie jedną końcówkę tutaj, drugą tutaj I ten tester będzie mm, Wam teraz sprawdzał poszczególne kanały. Ten tester akurat tutaj testuje R J czterdzieści pięć i R J jedenaście, czyli i sześcio i ośmiożyłowe kabelki. Także tutaj, jak widzicie, w tym kabelku jest wszystko ok i dzięki temu możecie sobie wcześniej sprawdzić. Teraz wiecie, że ten kabel działa i jest sens go gdzieś tam, powiedzmy, rozkładać. Oczywiście tutaj sobie teraz to wypinamy. I ten tester tutaj się też dzieli tak jakby na, na dwie części, więc jedną część możecie sobie podpiąć z jednej strony ściany, pójść na drugą stronę ściany, wpiąć drugią, drugą wtyczkę i sprawdzić sobie w ten sposób. I wtedy już wiecie, czy jest sens ten kabel rozkładać, czy trzeba na przykład tą wtyczkę zarobić jeszcze raz. Także taki tester się przydaje, warto mieć coś takiego. No i jeżeli chodzi o zaciskarkę, to też osobiście nie wyobrażam sobie robić tych końcówek bez zaciskarki. Także teraz pokażę Wam, jak ja to robię. Ok, na, na zbliżeniu będzie, myślę, troszeczkę lepiej widać, czyli tutaj mamy taką dziurkę do obierania tego kabla, także teraz wkładamy sobie ten kabel, zaciskamy i po prostu nim przekręcamy. I teraz w tym miejscu zrobiło nam się takie nacięcie, przekręcamy, zdejmujemy i odsłania nam się osiem naszych żył, które są poparowane, cztery pary. Proszę bardzo. Tutaj mamy jeszcze taki dodatkowy ala sznureczek, ale jego się po prostu pozbędziemy, gdzieś tam go utniemy. Ja mam tutaj krótki dosyć ten kabel, więc ja mogę ten sznurek sobie po prostu też stąd wyjąć po prostu, o, w ten sposób i go wywalić. E, natomiast e, jak będziecie mieli dłuższy kabel, no to ciężko będzie go wyjąć, więc po prostu go utnijcie. Jeżeli chodzi o ułożenie tych żył we wtyczce, no to tutaj mamy typ B, czyli najpierw musimy sobie te kabelki rozkręcić. Ok, kable rozkręcone. Mniej więcej układamy sobie już je tutaj według poprawnej kolejności, czyli biało-pomarańczowy, pomarańczowy, biało-zielony, niebieski, biało-niebieski, zielony, biało-brązowy i brązowy. I ja teraz, jak już ułożę sobie je mniej więcej w odpowiedniej kolejności, o, w ten sposób. O. I teraz ruszam palcami góra, dół, boki, żeby te kabelki tak mi się ładnie ułożyły. O.
I teraz już to ładnie wygląda. Jeszcze raz sprawdzamy sobie kolejność, czy jest zgodna. Biało-pomarańczowy, pomarańczowy, biało-zielony, niebieski, biało-niebieski, zielony, biało-brązowy, brązowy. Wszystko się zgadza. I teraz, moi drodzy, bierzemy wtyczkę. Ok, mamy wtyczkę i teraz ja po prostu robię to w ten sposób, że przykładam sobie tą wtyczkę w ten oto sposób. Tak po prostu, żeby mniej więcej wiedzieć, gdzie mam te kable ciachnąć. O. Biorę naszą zaciskarkę, ona ma tutaj taki nożyk, zobaczcie. I teraz po prostu przykładam ją w to miejsce, gdzie będę sobie ciachał. Łapię te wszystkie odcinki w ten sposób. I teraz, kiedy ten nasz kabel jest już przycięty, sprawdzam sobie mniej więcej, czy jest równa długość. Tak nie musi być idealnie, ale żeby mniej więcej była równa. I teraz sytuacja wygląda tak, że biorąc tą wtyczkę tym, e, powiedzmy dzyndzelkiem do dołu, tak, w ten sposób, wkładamy je w tej naszej kolejności, zaczynając od pierwszego pina, czyli od tego biało-pomarańczowego, jadąc od góry. Hmm. Jeszcze sprawdzamy poprawność, czy jest w porządku. Jest ok. I teraz, moi drodzy, wsuwamy sobie te kabelki powolutku. I tutaj w tej wtyczce są takie plastikowe rowki i te kabelki sobie tam po prostu wchodzą, więc teraz je dociskamy. Całość ściskamy jeszcze raz. Mocno, żeby wszystko nam tam pięknie, ładnie doszło. Tutaj sprawdzamy, czy wszystko doszło. I teraz możemy to zacisnąć. Jeżeli chodzi o używanie tej zaciskarki, moi drodzy, no ja tutaj uważam, że do robienia porządnie tych końcówek ona jest niezbędna, więc warto mieć coś takiego. Teraz wkładamy sobie ten kabel tutaj. Tutaj sprawdzamy, czy on nam ładnie wszedł. I teraz kluczowa rzecz jest taka, że bardzo łatwo jest tą wtyczkę uszkodzić. Mianowicie musimy sprawdzać, czy te ząbki tutaj na zaciskarce pięknie nam popadają tutaj w te złote, powiedzmy, piny, które będą się wbijały w te nasze kabelki, tak? I teraz powoli sobie zaciskamy i sprawdzamy, czy każdy pin ładnie dochodzi.
O. I w momencie, kiedy było słychać takie, takie strzelenie plastiku, to znaczy, że nasza, nasz kabel został poprawnie zaciśnięty, albowiem tutaj, w tym miejscu, gdzie jest ten taki ząbek, jest właśnie taki plasticzek, który musi się zerwać, żeby, żeby ten plastik tutaj się na tym kablu zacisnął. Więc zaciskamy aż do momentu usłyszenia takiego trzaśnięcia, powiedzmy strzelenia tego plastiku. I teraz nasza wtyczka jest już zarobiona, gotowa. To samo robimy z drugiej strony. I w momencie, kiedy będziemy mieli dwie takie wtyczki, bierzemy tester, wkładamy je i testujemy. Jeżeli wszystko jest w porządku, jeżeli tester pokazuje, że, że wtyczka jest dobra, to no po prostu mamy zarobiony kabel. Także ja jeszcze tutaj pokażę, jak to wygląda na testerze. Jak wepnę tylko jeden, totalnie nic się nie dzieje. Dokładam drugi. Mamy to. Możemy tutaj jeszcze przejść na ten wcześniejszy tryb. On jest nieco szybszy. Tak to wygląda. Ja sobie teraz ten kabel, który zrobiliśmy, przygotuję źle. Jedną wtyczkę mamy zrobioną dobrze, a drugą e, zmienię kolejność po prostu tych kabli i zobaczymy, co pojawi się na naszym testerze. W porządku, zarobiłem drugą końcówkę. Jak widzieliście, nie trwało to zbyt długo, ale umyślnie zrobiłem ją źle. Czyli tutaj, em, patrząc od tej strony, zauważycie, że różnica pomiędzy tymi końcówkami jest taka, że na pierwszym pinie zamieniłem ze sobą kable. Zamiast biało-pomarańczowego dałem pomarańczowy i zamiast pomarańczowego dałem biało-pomarańczowy. I teraz z ciekawości zobaczymy, co pokaże nam tester w momencie, kiedy te kable są w złej kolejności. Widzicie, co się dzieje? Tutaj pokazuje, że pierwsza ścieżka to jest druga, a tutaj, że druga to jest pierwsza. I na tym polega właśnie działanie tego testera. Jeżeli na przykład któryś z kabelków w ogóle by nie dochodził, na przykład byłby za krótki, to tutaj albo w ogóle światełko by się nie zapaliło, albo zapaliłoby się czerwone. Więc wtedy wiecie, że coś w tej tyczce, wtyczce jest nie tak, trzeba ją obciąć i zarobić od początku. Także moi drodzy, tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że teraz już wiecie, jak poprawnie przygotować sobie taki właśnie kabelek U T P z wtyczkami R J czterdzieści pięć. Tyle ode mnie, pozdrawiam serdecznie. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.
Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam pomogłem i teraz już wiecie, jak to zrobić. Nie zapomnijcie oczywiście ocenić tego materiału. Zapraszam Was również na mojego Facebooka i Instagrama. No i jeżeli macie jakieś pytania bądź nie wiecie, jak coś zrobić, to piszcie w komentarzach, a ja postaram się nagrać o tym odcinek. Przypominam również o subskrybowaniu mojego kanału, no i kliknijcie dzwoneczek, żeby nic Was nie ominęło. Trzymajcie się i pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Widzimy się w kolejnych odcinkach.